Nasze krótkie ogłoszenia. Mamy bardzo dobry czas modlitwy. Bóg zapłać za, moi drodzy, rozmodlenie. Drodzy Państwo, żebyście byli przespokojni, bo tu będą różnie nas atakować od soboty o liczbę osób. Nie mamy nikogo obcego. Wszyscy tu jesteście obecni z racji kultu. Czwórka z Wrocławia się modli, wieczerę prowadzi Jericho, pani Agatka w telewizji, pani Ania jest domownikiem, Piotr służba, więc my dziś na mszy świętej nie mamy nikogo obcego, rozumiecie? Żeby się niczego nie lękać. W niedzielę będziemy mieli chrzest, więc będzie msza święta, prawdopodobnie chrzest, bo to czekam na potwierdzenie. Będzie msza święta na Kudaku, ale uczestnicy chrztu, czyli matka, ojciec, chrzestni, są przedstawicielami kultu. Tego nam nie mogą zabronić. Tu jest osoby uczestniczące we mszy, a nie w kulcie, rozumiecie? Więc to się, żebyście się tak tylko wyjaśniam spokojnie, bo się znowu zacznie Saigon, bo będą telefonowali, policja co godzinę będzie w drzwiach, że kolejny autobus przyjął z koronawirusem, rozumiecie? A mają telefon i mocza się za mną. I tak Państwu tylko spokojnie wyjaśniam, byście trwali. Moi drodzy, cieszmy się z naszego Piotrusia. Myślałem, że go złapię dzisiaj. Specjalnie nie zamknąłem mszału na koniec. Myślałem, że nie przeniesie, będę miał zwycięstwo, a mój gad przeniósł. Więc mnie zmusił do czytania innej Ewangelii, żebym go uszanował, że przeniósł, więc jest dobrze. To jest taka moja... Po tylu latach mam kogoś, kto ubiega moje myśli. Dzieci, po takiej gehennie, tylu lat walki, żebyś podał ampułkę. Wczoraj mu tylko pokazałem na obmycie po raz pierwszy. Zaraz pamiętam. To jest proste. Nawyka idzie. Piotruś, jutro będziemy w nagrodę razem dmuchali liście. Teraz twoim zadaniem jest tak rzecz. Widzisz tutaj na kościele pana Pawełka, nie? To się go pytasz, czy czasami pan nie jesteś lektorem? Bo pan Pawełek był, ma papier, więc jutro mu dajesz tutaj po polsku, nie? Ty, ale jeśli pan Paweł powiedział, że czytasz po łacinie, daj mi tekst, Piotruś, szanujemy lektorów, jasne? Bo dziecko drogie ma nakaz tylko raz w tygodniu czytać, teraz czytał raz, nie czytał, a raz cały czas, bo jak nie przygotuje, no nie zabije go za co?
Więc dzieci, maszyna nasza formacyjna funkcjonuje. Z uruchomieniem piecyka, bo go testuję. Przed mszą świętą musisz nałożyć, dasz dwa klocki, ponakładasz zygzakami, tak jakbyś robił sitko. Raz, dwa, trzy, cztery patyczki, następne cztery, później znowu cztery, pod spód papier. Musi być przerwa, jak dasz patyczek koło patyczka, to my nie zapalimy szybko kominka. Włożysz tam papier, na to położysz trzy klocki i ja ci powiem, Piotruś, zapal. Ty pyk i już się pali. Ale to musisz przygotować już przed mszą. Dziś dałem, bo testuję, nie jest tu, bo nie było za gorąco rano, bo było 14 stopni. Dla mnie idealnie. W tej chwili już jest za duszno, nie? To już dla mnie jest za duszno. <clears throat> Ale ja w czasie komunii powiem, zapal, nauczę cię, dołożysz 5, popatrzaj, 5 klocków jak dałeś i cię uczę. Po raz trzeci już się włączyła pompa. Nie? Znowu się nie pali. Zobacz tam, by było z tyłu, to białe. Jak się pojawi tam czerwone światełko, to jest, że idzie pompa. Patrzysz na zegar, ile tam masz na tym zegarze teraz, na tym liczniku?
Niecałe 40.
Niecałe 40, bo to znaczy, bierze od ciebie teraz zimne powietrze, bo ty dziecko paląc tylko po południu, to ty zamarzniesz w pokoju. Czy państwo, wy jak tu będziecie modląc, bo tu klęczysz, nie jest duszno, ale tu jest duszno, rozumiecie? Tu jest duszno. To 22 będzie, nic się nie dzieje. Tylko jest prośba, jak tam masz 22, to już od trzeciej nie dokładaj nic do 18. Rozumiecie? Nic więcej. I wy tu też musicie mieć ciepło. Wieczorem państwo nocą dokładacie. O drugiej, o pierwszej, od pierwszej, drugiej, o 12, o 11. Jak nie to zapalić. Bo dziś już na pewno nie było wam za gorąco, jak było rano tu 14, klęcząc 2 godziny, nie jest za gorąco. Więc mamy drzewo, kupiliśmy na kolejne zimy drzewo, więc póki Pan Bóg daje, wy się tu musicie bardzo dobrze czuć na modlitwie, rozumiecie? Czyli teraz się pali, zanim to się rozgrzeje, czyli Piotr, jak do pracy pójdziesz, wtedy jak będzie 60, 65, 70, musisz drzwi zamknąć. Gdyby cały czas otwarty układem, to będziemy stoi, mamy znowu problem. Czyli nie bój się 70, bo już dzisiaj w nocy było -2, to ja was muszę troszkę rozgrzewać. A Piotruś, jak ja mam to co ty robisz? No bierzesz dmuchawkę i pyk, pyk, i pyk, pyk, bo zaraz ja mam wyjść i będę na ciebie czekał. Więc drodzy Państwo, tyle o piecu. Tu się nie bać grzać. Pana Piotrusia pocieszę. W niedzielę musisz zagrzać na kudaku już o 6 rano. Pełny piec kładziesz drzewa i fabryka. To już, bo mamy chrzest, więc, ale powiem ci, czy jest chrzest, czy będzie msza tam, czy nie będzie, nie?
Resztę za wszystko dzięki. O 18:00 nasze nabożeństwo. Pani Anula, dzisiaj prowadzisz wszystko, bo my musimy na cmentarz. Ja muszę najpóźniej wyjechać za 15 ósma, żeby moi zdążyli do łóżeczka o 22. Już nie ma zmiłuj się nade mną i żeby się kolację zjeść. My jak wyjedziemy, najlepiej było w pół do na przykład 8 wyjechać, to sobie odmówimy cały różaniec, bo przedtem jak było bezczasowie, to by odmawiali 2 lub 3 różańce, bo zanim żebym obszedł wszystkich wujków, ciotki, kuzynów, no to tych grobów jest masę. No a dziś pójdziemy na stary cmentarz i obejdziemy sobie, zaczniemy od wujka Johnka, bo my go tak nazywali Johnek, no i pójdziemy na pozostałe groby i będę wam opowiadał historie rodzinne, takie czy owe, tych ukochanych zmarłych, abyście wiedzieli, na czym to wszystko polega. I odmówimy różaniec i wracamy do bazy, żebyście jeszcze zdążyli zjeść spokojnie kolację. Bo przypuszczam, skoro Pan Jezus mnie mówi o 8-7 godzinach, to to znaczy, że i wam to samo. Wczoraj powiedziałem przed 12, no dziś na styk mnie Duch Święty obudził, zmarli. Ja już budzika nie słyszę. Jak wczoraj cały dzień pracowałem, miałem tyle punktów, to ja w łóżku jestem mokry i stanąłem za 5 w pół do, no i bo zdążyłem, ale to dzieci to już jest tak, po prostu już system techniczny mnie nie budzi, rozumiecie? Potrzebny jest kamień nad głową i jakiś wróbel puści kamyczek, pyk, no i wtedy, no bo Bóg w tym wszystkim to cudownie dzieci ustawia, więc musimy to wykonać. Więc dzisiaj jedziemy na cmentarz, podobnie jak wczoraj, moi drodzy, i modlimy się razem. Jeszcze raz dzięki za całą liturgię. Niech Pan Jezus wszystkim błogosławi. O. Ja zamówię dla pana Piotrusia mniejszą lektykę do gaszenia, taka 1,5 metrowa, bo mamy dwie. No i jest opanowany cały system. Wszystkim tym, co idą do pracy pańszczyźnianej, niech Pan Jezus błogosławi. Mamy dziś na pracy pańszczyźnianej pana Piotrusia z Irlandii, cały tydzień siedzi. Od dzisiaj pana Pawełka. Mając, jak mam was więcej, no to robimy piękne ozdoby ogrodowe, bo to trzeba do formy patykami ubijać, to takie, ale to już koło Kudaka, jak państwo widzą, tam są już dwie kompletne, trzy niekompletne. No wygląda to monumentalnie. Tam jest miejsce, tam nasadzimy, damy ziemię, puścimy te zielone, wiszące z góry kwiaty, no będzie to cały czas Ładne i piękne. U góry wsadzę kilka różnych lilii, więc znowu zakwitną przez miesiąc i to będzie to dzieci takie urokliwe. Bóg zapłać naszemu rycerzowi, że nam udzielił tych form, więc wykonujemy piękne, ogrodowe takie lichtarze, donice i robimy sobie ławki betonowe. Pójdą na wszystko, zrobimy ze 100 na wszystkie możliwe ogrody, no i wtedy w zimie, no to musisz dać kurtkę pod kuferek, ale w lecie na betonie siądzisz, a ja nie muszę co 5 lat wymieniać drzewa. I to są takie piękne, ozdobne nóżki, więc ma to piękny, moi drodzy, charakter. Więc wszystkim pańszczyźniakom wielkie dzięki, ale od poniedziałku wołam, od niedzieli na alert jesienny. Ma być cały tydzień pogoda, przez 3 dni słoneczko, liście nam podeschną, pójdą dmuchawy. Jutro, bo już jutro będę z wami dmuchał, już tak ustawiłem pracę. I w ten sposób, moi drodzy, zaczniemy sprzątać naszą bazę, nasze ogrody i RM, i etc., inne rzeczy nadchodzą, przygotując się, moi drodzy, na wiosnę. To są wszystkie moje ogłoszenia. Pani Anulka dziś zacznij w pół do, bo ja tylko lecę Boga Ojca i Ducha Świętego i wypominki jednorazowe, kolejne 200, a pani wszystkie modlitewki i my po 9:10 wrócimy z cmentarza. Domownikom przypominam, będzie wam lżej od niedzieli, bo szef mnie wygania na 2 dni do RM-u. Nie ukrywam, że się ogromnie cieszę. Widzicie, nie ukrywam. Na razie mi pozwolił wracać na nabożeństwo wtorkowe wieczór, bo się pytałem, żeby było kazanie, bo wtedy tylko 5 dni to już jest coraz mniej czasu na słowo, ale jak się nie poprawię, to na pewno mi każe wracać w środę rano. <laughs> No więc to jest... Więc będę do was na wtorek wracał, dopiero wieczór na nabożeństwo. Ale we wtorek to tak w środę pani, w poniedziałki dalej pani ucz pana Piotrusia, bo jak to widziałem w niedzielę, jak to dostojnie wygląda ta wasza współpraca modlitewna, a wtedy już we wtorek pani Ania prowadzi wszystko. Pamiętać o okrętach, etc., etc. To musiałbym panią jeszcze nauczyć gregorianki. Jak czytać gregorianki? Nie czytamy imion księży, tylko miesiąc, ale to jeszcze nie teraz, to jeszcze na chwilę.
Dzieci przy tylu ilościach modlitw, to jak teraz mamy 5 nowen ciągnących się, to nie ma szans. To ja bym tu musiał być do 11. A muszę zaliczyć również cmentarz, bo ten piękny zwyczaj odwiedzania grobów z kadzidłem, z wodą uświęconą jest urokliwy. Nikogo na cmentarzu, wczoraj tylko namierzyliśmy paru młodzieńców, przyjechali z rejestracją wadowicką, czyli delikatnie mówiąc, guza szukali, nie? Że stała policja przy kościele, więc nic nie zrobili, bo to jak o tej porze, 10, pół do 10, rejestracja wadowicka, czyli po prostu młodzieńcy guza szukają, nie? No to nie, że pobożnie się modlą, nie? Mają coś na celu. W dawnych czasach było to łaskawie. Złapali, złupili i już nie wchodzili. Bo to się pozna kogoś, kto się modli, a kto przyjeżdża na jakąś akcję. I jeszcze na obcych rejestracjach. <clears throat> Biorę do ręki kielich. Pani Agatce Bóg zapłać za piękne śpiewy. Jeszcze podejdzie do ołtarza pan Piotruś i omodlimy. Wezmę obraz Matki Bożej przez Twoje serce. Pobłogosławię Panią Marysię Świadek z racji jej mszy świętej przed obrazem Boga Ojca. Nasze ogłoszenia. Szybciuśko idziemy, moi drodzy. Na pustelni wre dużo pracy, nawet już nie miałem czasu przeglądać, bo siedzę, próbuję zrobić na pielgrzymkę roboczy tekst parwum i modlitw pogrzebowych, żeby jadąc z wami modlić się. Przy okazji o wiele łatwiejsza jest redakcja, modląc się przez tyle dni i łatwiej wyłapywać błędy. Przypominam, pielgrzymka na dzień dzisiejszy, jedziemy normalnie do Rzymu. Może się okazać, że kwarantanna narodowa wypadnie po naszym wyjeździe. Nic się nie stanie, gdzieś nas zakwaterują, bo to będzie problem społeczny duży i głośny w Polsce, na 7-dniową kwarantannę. Wtedy wam przeprowadzę rekolekcje adwentowe, łącznie z transmisją telewizyjną. Bo coś wymyślimy, żeby coś wziąć z sobą, żeby sobie radzić w terenie. Na wieczernik zapisała się jedna osoba, Maria K. Zalewska, Świerklaniec, dyżur Dywizja Warszawska pani Agaty i zagranica. Z niewielu mam ludźmi spotkanie, bo izoluję totalnie. Ale kogo spotkam? Niebotyczny, bo nie chodzę, nie jestem to widzę ludzi, jest stopień strachu i lęku tak ogromny, Jak oni nas tak nakręcą. Bractwo Dusz Czyśćcowych, 3 osoby, 962. Bernadeta, Andrzej i Krystyna, wszystko RZ, Witek, a Krystyna Lubej, Hanau, Niemcy. Pani Bernadetko, cieszę się. Jakby jeszcze synów tu wpisać, bo ich też znam, to bym się cieszył. Dzieci, czasami wam tak mówię, żebyście mieli świadomość, że o części was pamiętam, że nie jestem takim dziadkiem, który... 12-letnia ofiara modlitewna na rok 2030, jedna osoba, 15 tajemnic szczęścia codziennie i 7 do krwi, 689, Grzegorz Z. Łażny, Roczyny. Ten sam pan Grzesiu zapisał się na post Chrystusa Króla, na post, nie, na wielką nowennę uwolnienia Kościoła, 612 osób. Krucjata Wsparcia Europy, post piątkowy, jedna osoba, 849, Marian W. Kęsek, Łęki. Chętni na ofiarstwa kapłana, jedna osoba, bardzo ciężka ofiara, Grzegorz Z. Łażny, Roczyny. Do zakonu, Pani Agatko, jutro mnie zła, przyleć, termin wakacyjny muszę ustalić dla zakonników. Błagam cię, bo to leci miesiąc za miesiącem i to. Przysięga Królowi Eucharystycznemu, że nie przyjmę nigdy Komunii Świętej z innych rąk, jak tylko z kapłana, do ust i naklęcząco 3 osoby, 1367. Dominik Z. Szkarłat, Buczyce Polska, Maria K. Zalewska, Świerklaniec, Mateusz Z. Pożoga, Dzierżoniów. Cieszę się, w ostatnim czasie wiele spłynęło ofiar na kielich Boga Ojca, bo do pełni szczęścia brakuje nam pięknej pateny. A ona też którąś dziesiątkę będzie kosztowała. To zaznaczam od razu. To uzbieramy, to nie ma żadnego problemu. 200 Honorata Mróz z rodziną, 200 Halina Polewacz z rodziną, 300 Teresa Sówka z rodziną, 300 Krystyna Wasilewska z rodziną, 500 Michał Buturla, 330 Celina Makowska z rodziną, 200 Danuta Gut z rodziną, 330 Zofia Butrula z rodziną, 333 Hanna Kurkowska z rodziną, 300 Michał i Lina Bibińscy. Ojcze, proszę Cię o potomstwo. To i na pewno jeszcze dołożą, jak dasz im dzieciątko. 200 Anna Babińska z rodziną. 300 Michał i Karolina Bibińscy drugi raz. 200 Anna Bobińska, a tam była Bobińska, przepraszam też, Anna Bobińska z rodziną drugi raz i Martyna Gregorek 50. Na telewizję wpłynęły ofiary Szczepan Trojan 50, 10 Iwona Figiel, 183 dolarów USA Irena Stancel i 50 Teresa Zych. I jest 21% zebranych ofiar, moi drodzy, na telewizję. Ogień Boga Ojca, ognisko Boga Ojca wokół pustelni dyżur trzymają rycerze Stanisław Czekaj i Maria Stefańska. Ogień Boga Ojca płonie z serca Grażyny Rybak, Jacka i Barbary Skibickich, jeden z dwóch, tu przy ołtarzu Boga Ojca. Jutro, moi drodzy, zaczynam dzień z wami mszą świętą, a później kto żyw, pójdziemy, pograbimy troszkę liści. Ja gdzieś tak do obiadu, bo później moje przerzucę się do pracy znowu nad... Zobaczę, jak to pójdzie. Mogę być tylko przy zarządzaniu, bo moja obecność jest konieczna przy zrobieniu tego typu podręcznika, bo chodzi o znajomość, moi drodzy, znajomość brewiarza, no i dwa, o wiele nam się łatwiej pracuje we dwójkę z panią Agnieszką, bo korzystamy i z podręczników, z PDF-u, z internetu, no bo tu nie stać na przykład na przepisywanie, więc to ogromna praca. Pani Agatko, żebym nie zapomniał, zaznaczę ci, wyślesz do pana Zygmunta 8 tonów, ja tylko wykreślę neumę, żeby nam szybko pracował i z tego podręcznika za zmarłych wyślesz, tam z tyłu są nuty, antyfony, takie inne rzeczy. Ogłaszam, jeśli ktoś gdzieś by znalazł nuty do godzinek za zmarłych, to my je tu też raz w miesiącu będziemy śpiewali. Godzinki za zmarłych. Pani Ania odczyta imiona, a ja będę śpiewał godzinki, bo teraz uczył. I tak ubogacimy się o kolejne poznanie. Dziś dostaliśmy do ręki godzinki za zmarłych. Przygotowywując śpiewnik za zmarłych, kościelny, jakby ktoś miał z nutami. Mamy piękne wydanie chełmińskiej diecezji, masę pieśni, ale bez nut.
Te, co my tu śpiewali, mamy 4, na, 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 na. Co wam, no, w pieśni takie same zwrotki są w diecezji chełmińskiej. Dzieci, jaka to była praca duszpasterska, komunikacyjna, ile roboty musieli wykonać kapłani i jak ludzie słuchali, że po soborze to u nas wyrżnęli, tylko to zachowało się w kulturze śpiewaków. Później to księża ucięli. Ucięły pogrzeby się. Mój tata był też śpiewakiem. Szedł też, zapowiadał. Dusze w czyśćcu umierają. Ludzie, dusze w czyśćcu umierają. Wszyscy. O Jezu. I przepowiadał słowa, na głośno, wysoko. I znowu ludzie swoje dzieci. To, co było przy pogrzebach, to były korowody modlitewne. Takim śpiewakiem był Staszek od Bęka u nas, nad Potoka. Dzieci to oni ludzie najmowali ich. To był to najważniejsze, żeby był śpiewak, który był w domu. To trwało kilkadziesiąt lat. Wystarczyło porobić chłodnie. Padły śpiewoki, padły pieśni. I lud już w nikt nie wierzy. Będą chodzili na godzinę śpiewania w chłodni. Tak, no? Na ciotkę przyszło 12, a w chałupie byłoby 100. Cała okolica. To będzie tak, jak ze świętej pamięci Mikołajem, naszym bielińskim mężem panie Gadki. W Lublinie rodzina poszła do chłodni, żeby do kaplicy tam przywieźli. Ten, co otwiera, to mówi, to niemożebne. Jeszcze w Lublinie nikt o to nie prosił, żeby na godzinę przywieźć zmarłego, trumnę jego do kaplicy. Rozumiecie? Pogrzebowej. To jest nowa teologia. Po nowej teologii pozostanie pożoga, pustostan i tylko pył. Wszystko spalą, wszystko zniszczą. To założyło koło teologów i filozofów w 1787. Nic z tego nie zostanie. Zachód już jest na etapie wyburzenia, a my się przygotowujemy do etapu wysprzedaży.
Na restauracje, na hotele, na dobre cele społeczne. Wszyscy klepniecie, bo jesteście niemożebnymi masońskimi humanitarystami. Przerobieni. Tak jesteście wrażliwi na punkcie drugiego, ale kosztem innego, nie twoim. Ale przyjdzie czas, że się i do twojego dobiorą. Bo oszacują twój majątek, wrypią ci podatek katastralny, bo tak na zachodzie. Jesteś, nie możesz spłacać, państwo ci doradzi. Sprzedaj i kup biedny domek gdzieś tam, gdzie jest taniej. I was wszystkich powywalają z miejsca. To dopiero ta bomba do nas idzie. Jak nie możesz płacić podatku katastralnego 6% od bogactwa, no choćby z jakiej renty weźmiesz, czego weźmiesz? Przyjdzie doradca prawny, bo na podstawie prawa nie spłaciłeś, no ale to się należy państwu, proszę to sprzedać, bo tu jest lepsza cena, a zamieszkasz gdzieś na Mazurach czy na Kazachstanie, bo tam za to kupisz biedniejszy domek i przeżyjesz. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Błogosławię was. 5 po wpół do. Dziś ruszymy 5-10 minut wcześniej.